W ubiegłym roku serwisant mojego poprzedniego kotła gazowego zasugerował, aby zastanowić się nad wymianą kotła na nowy. Ten stary piec ogrzewał mój dom przez ostatnie 17 lat. Wymiana pieca na taki sam była niemożliwa, bo takich pieców już się nie produkuje. Poprzednio używałem kotła Viessmann Vitopend 100 z otwartą komorą spalania. Początkowo myślałem, aby pozostać przy marce Viessmann, ale już pierwsza firma, z którą się skontaktowałem, skutecznie wyleczyła mnie z tego pomysłu. W przesłanym mi kosztorysie piec był 30% droższy od cen rynkowych, zaś cała kwota za wymianę była o 100% większa od założonego przeze mnie budżetu. Zacząłem więc śledzić internet, jakie piece są najczęściej polecane. Rada, która pojawia się najczęściej, jest taka, aby wybrać taką markę pieca, której serwis mamy w najbliższej okolicy. Wybrałem więc piec rodzimej produkcji, Termet Gold Plus 2. Kupiłem też nowy boiler do grzania wody firmy Kospel, model SWK 120. Rzeczywista pojemność 111 litrów. Z tym zakupem nowego zbiornika to się troszeczkę pospieszyłem. Po rozebraniu starego okazało się, że on jest w całkiem dobrym stanie i mogłem go zostawić. Do wymiany byłaby tylko anoda. Piec kondensacyjny wymaga modernizacji komina. Do starego szachtu kamionkowego trafi rura Fi 60, zaś od komina do pieca rura 60 na 100. Myślałem, że stare naczynie przeponowe będzie do użycia, ale okazało się być uszkodzone. Za to stara pompa cyrkulacyjna, którą skazywałem na wyrzucenie, po wyczyszczeniu okazała się działać bez problemu. Nowy piec jest już zamontowany i działa. Pozostało zatem zrobić jedną bardzo ważną czynność.